Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, dwudziestego dziewiątego grudnia i posłuchajcie fragmentu z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, po tym poznajemy, że znamy Jezusa, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi, znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Umiłowani, nie piszę do was o nowym przykazaniu, ale o przykazaniu istniejącym od dawna, które mieliście od samego początku. Tym dawnym przykazaniem jest nauka, którąście słyszeli. A jednak piszę wam o nowym przykazaniu, które prawdziwe jest w nim i w was, ponieważ w ciemności ustępują, a świe- świeci już prawdziwa światłość. Kto twierdzi, że żyje w światłości, a nienawidzi brata swego, dotąd jeszcze jest w ciemności. Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości i nie może się potknąć. Kto zaś swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności, działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Dzisiaj święty Jan mówi o tym, że jest tylko jedno przykazanie Boga. Można o nim oczywiście mówić na wiele sposobów. Jak brzmi to przykazanie? Jakbyś miał je wypowiedzieć, to jak ono by brzmiało? To jedno przykazanie, które Bóg ma ci do przekazania, dla mnie ono brzmi w następujący sposób. Pragnę, abyś poznał prawdę o miłości. Pragnę, żebyś poznał prawdę o miłości i to, co poznasz, tę prawdę o miłości, żebyś wcielał ją w życie. Jest to, to jedno od dawna wypowiadane przez Pana Boga przykazanie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.